Siemka, z tej strony Misiu Fortnite. A z tego, że za sześć dni będzie Wielkanoc, w niedzielę odbywa się konkurs dla Was. Tak, jak widzicie, za mną są brońki, więc tak, lecimy. Na początku rozlos- y, będziemy losować sobie brońki. Na wielkanocnym live będziemy najpierw losować sobie brońki, czyli za pierwsze miejsce dynietnica sto trzydzieści i, sub, i siatkownica sześćdziesiąt mocy, tak. Kolejna brońka to jest kralnica w Interteku pięć osiem, czyli za drugie miejsce i kanonada na sto sześć. Trzecie miejsce to jest Werblel osiem dwa. No a czwarte miejsce to jest Bolec trzydzieści cztery, więc możecie wygrać nagrody. A, ale po tym losowaniu na live'ie z Wielkanocy odbędzie się oczywiście wynik konkursu na Wielkanoc, bo dzisiaj robimy konkurs na dwadzieścia złotych Paysafe Card. Więc w sumie jak dobijecie tutaj, mm, dobra, załóżmy, że drzwi, mam nowy.
Pora podnieść maszt!
Załóżmy, że jak dobijecie tutaj, dobra, nie wiem, dołóżmy do tej ostatniej nagrody mm, trochę lśniących, no, piętnaście lśniących, tak, więc to jest czwarta nagroda, ale na końcu odbędzie się jeszcze dzisiaj losowanie na dwadzieścia złotych Paysafe Carda. Tak, z Wielkanocy. I prawdopodobieństwo będzie takie, że będą to mogły tylko wygrać osoby z mojego teamu oraz moi prawdziwi widzowie, którzy mają subskrypcje i takie tam rzeczy, łapki w górę. No więc napiszcie, co byście chcieli, napiszcie, czy macie ratowanie świata i co byście najbardziej chcieli wygrać, ale robimy tak. Na PaySafe Card konkurs jest dla moich y, teammateów z teamu. Jeśli przypominam, jeśli jeszcze chcecie być w moim teamie, to E M F podłoga misiu y, w niku i jeśli będziecie mieli to, no to jesteście automatycznie w moim klanie, dostaniecie y, w moim teamie, dostaniecie wypromowani, suba ode mnie, lajka i przy okazji będziecie mieli konkurs do wygrania, więc ja polecam wpisać M, E, M F w teamie. Nawet jak jesteście w teamie, polecam wpisać M F, bo i tak wtedy możecie wygrać. No ja się z wami żegnam, no i siema, no.